Wywiad.
Wnet.
Wywiad.
Wnet.
Wywiad.
Wnet.
Gościem poranka wnet jest pan Janusz Korwin-Mikke, lider Kongresu Nowej Prawicy. Dzień dobry panu.
Witam Państwa.
Zwabiłem pana tutaj na rozmowę o kryzysie światowym, ale najpierw pytania dotyczące naszego podwórka, protestów wyborczych Kongresu Nowej Prawicy. Co się dzieje, o co chodzi?
Znaczy, chodzi o to, że powstała dziwna sytuacja. Mianowicie ustawa mówi, że partie, które się zarejestrowały w 21 okręgach, mają prawo startu w całej Polsce. My tak żeśmy wytypowali 25 okręgów do pozbierania podpisów i to nam na ogół wystarczało z dużym naddatkiem. Natomiast w tym roku jakoś wyjątkowo komisje cięły te podpisy. W samej Warszawie 2 nam 1700 podpisów odrzucono, nie wiadomo dlaczego. W gruncie rzeczy wbrew zaleceniu Sądu Najwyższego zresztą jawnie sformułowanemu. No, coś jakieś polecenie dostały chyba od PKW, nie wiemy dokładnie, jak to jest. Nawet nasi prawnicy zażądali ujawnienia instrukcji, która była wydana przez PKW do OKW, jak to jest. Zresztą Sąd Najwyższy też zażądał od komisji, żeby to dała, bo to jest działanie wbrew Sądowi Najwyższemu. I w wyniku tego nam zarejestrowano 21 okręgów, zarejestrowano w końcu, po wielkich wrzaskach, ale już po terminie. No, my mówimy, to nie jest nasza wina, bo myśmy <laughs> zgłosili nawet 25 przed terminem, prawda? A to, że nas rejestrowano 5 dni, to co nas to obchodzi? No ale komisja mówi, że skoro nie było 21 zarejestrowanych, tam na 29 czy któregoś, nie pamiętam, 30, no to w takim razie nas nie dopuści w całej Polsce. No i teraz jest spór prawny, jak to należy rozumieć, prawda? Bo wszyscy prawnicy zgodnie mówią, czy prawie wszyscy mówią, że to jest celowościowo rozumując, prawda, że no przecież to jest nonsens, żeby uzależniać rejestrację partii nie od tego, co zrobiła partia, tylko od tego, <laughs> jak powoli liczy komisja, prawda, co to obchodzi partię. Ale to jest oczywista niedoróbka ustawowa. Co ciekawsze do tego pierwszego artykułu, który tam mówi o konieczności zarejestrowania, jest drugi dodany, który mówi, że partie, które zarejestrowały w 21, otwarcie to mówi, prawda, mają prawo rejestrowania w całej Polsce. No i teraz biedny sąd musi się tym zająć i wreszcie ustalić wykładnię tego sprzecznego z sobą przepisu.
Ale jest kampania wyborcza, rozumiem, brak tej rejestracji czy jednoznaczności utrudnia kampanię wyborczą.
No tak, no bo na przykład tak, w radio nas do debat dopuszczają, bo uważają, że mamy 21 zarejestrowanych, telewizja nas na przykład nie dopuszcza. Czas telewizyjny mamy, bo to ustawa mówi wyraźnie, <laughs> natomiast z kolei nie mamy innych rzeczy niezbędnych. No nie mamy wszystkich rejestracji w połowie okręgów. Także w sumie sytuacja jest dziwaczna. Dziwaczna i nasi wyborcy nawet w ogóle nie wiedzą, czy my startujemy, czy nie startujemy.
My startujemy.
Czy jest szansa, żeby sąd to w trybie wyborczym rozstrzygnął szybko, czy będzie się...
Myślę, że jeżeli sąd nakazał komisji w ciągu 3 dni się ustosunkować do tego, to sąd dzisiaj, jutro wyda rozporządzenie, bo podejrzewam, że Sąd Najwyższy jest cięty jak cholera na <laughs> Państwową Komisję Wyborczą, bo ona rzeczywiście sobie po prostu bimba na to, co na zalecenia sądu.
Ale rzeczywiście informacje są takie, że rejestrując komitety wyborcze czy kandydatów, nawet pochylano się nad błędami ortograficznymi, złym charakterem pisma niektórych obywateli Rzeczpospolitej, także tym razem <clears throat> sprawdzano dokładnie, tylko niekoniecznie wszystkich kandydatów.
Tak. No to jest taka prawda, akurat tam, gdzie ja startowałem, to sprawdzono bardzo dokładnie.
Pan startuje skąd?
No właśnie, to jest to pytanie. Warszawy 1, jeżeli wystartują, dlaczego, że Warszawie 1 udało się komisji <laughs> wyciąć nam podpisy i jest możliwość, że partia na pewno wystartuje, natomiast ja personalnie być może nie.
Czy jest możliwe, że pan w ogóle nie będzie startował? Bo chciał pan startować do Senatu czy do Sejmu?
Do Sejmu, do Senatu miałem przygotowane podpisy, ale nie chciałem startować do Senatu. Znaczy ja chcę być w ogóle w Senacie, generalnie rzecz biorąc, no ale w tych wyborach, jeżeli ja startuję do Senatu, to moje głosy na mnie no, nie będą się liczyły do ogólnej puli, prawda? A każdy głos się liczy.
Ale ma pan szansę na rejestrację w Warszawie, czy nie ma pan szansy?
To w tej chwili moim zdaniem zależy już nie od rejestracji w Warszawie, chociaż teoretycznie żeśmy w tej sprawie też wnieśli protest, ale najważniejszy jest protest w całej Polsce, jeżeli...
Bo jeżeli w całej Polsce, to w Warszawie, to i w Warszawie też pan może startować i zmierzyć się z Donaldem Tuskiem, Jarosławem Kaczyńskim.
No to i w Warszawie też wystartuje, oczywiście. To i w Warszawie też. A jaka to konkurencja?
Nie wiem, nie wiem. No,
Oni już pokazali, jak rządzą i myślę, że normalny warszawiak na takich dwóch ludzi nie zagłosuje już nigdy w życiu.
normalnie warszawiacy właśnie będą wybierać między jednym a drugim. Muszę pana prezesa zmartwić.
No, ale myślę, że przecież nikomu do głowy nie przyjdzie, żeby na nich zagłosować.
To jest książka, to bardzo bliska. Nie wiem, czy pan zna pana konsula.
Mieliśmy przyjemność się poznać, tak.
Zwolennik globalnego świata, miłośnik Chin, globalnych rządów, czyli dokładne przeciwieństwo pana Janusza Korwina-Mikke.
A dlaczego przeciwieństwo? My się znakomicie uzupełniamy.
To
Nasze osobowości są komplementarne.
zrównoważony rozwój. To jest film, to jest książka. Song Hong Bing. Zna go pan?
No, jego nie znam, ale o książce słyszałem, jeszcze nie czytałem.
Wojna o pieniądz,
Tak, tak.
Sun Hung Ping, tak?
Chińczyk, tak.
prawdziwe źródła kryzysów finansowych.
Profesor.
Panie
Czerwony wojownik, Hung Ping.
No, tak, tak.
Czerwony Bojownik? A Song
Tak, między innymi.
To jest nazwisko. Song.
Nazwisko, tak, to imię.
to jest imię?
Tak.
Tak. Hung Ping to jest imię.
Czerwony Wojownik.
A to jest nazwisko imperialne, cesarskie.
Tak.
Tak, Czerwony Wojownik cesarza.
No tak. No tak wygląda.
Wyruszył w świat i
Na przykład Mao Tse-tung to jest sierść moczarów wschodu.
Tak, tak, tak.
Dokładnie.
Dobrze, ja panu Łukaszowi w takim razie pokażę książkę, nie panom, bo panowie są kolorowe nazwisko, ale opisuje mechanizmy powodowania kryzysów światowych i między innymi pisze o jednym z ulubionych tematów pana Janusza Korwina-Mikke, kryzys światowy.
Bardzo kolorowe nazwiska.
Kto stoi za kryzysem światowym?
Janusza Korwin-Mikkego. Nie ma kryzysu światowego, jest po prostu śmierć cywilizacji. Umiera nasza cywilizacja i to nie jest tak, że Chińczycy nam zagrażają, czy muzułmanie nam zagrażają, tylko po prostu sami się mordujemy. Jeżeli ktoś daje zasiłki dla bezrobotnych, a podatkiem dochodowym karze tych, którzy zarabiają, no to ten chce, żeby ludzie przestali pracować i leżeli brzuchem do góry i po prostu umiera cywilizacja. Socjalizm zabije, tak jak rdza zabije każdy metal, tak samo socjalizm zabija każdą cywilizację.
A można poprawkę terminologiczną, ale to jednocześnie, panie prezesie, panie redaktorze, ma znaczenie merytoryczne. Otóż ja uważam, że nie tyle ginie cywilizacja, bo zabić naszą cywilizację sensu largo tak łatwo się nie da, ale ginie system określony, który doprowadził do tego, co się obecnie dzieje. W naszych czasach, w XX wieku, częściowo w XXI, padały kolejne systemy jeden po drugim. Żaden nie zdał egzaminu. Upadł faszyzm, upadł komunizm tak zwany, no i teraz upada neoliberalizm.
Ale jaki?
Także raczej, panie prezesie, uważam, że system pada, a cywilizacja tak szybko nie padnie.
Nie. Zdecydowanie.
Natomiast obok tego Chińczyka, czy niejako niezależnie od tego autora chińskiego, o którym pan redaktor Skowroński przed chwilą wspomniał, my mamy tutaj w Ameryce, w północnym na terenie, na obszarze północnego Atlantyku fachowca wielkiej klasy, który to samo przewidział i dalej jeszcze prorokuje, różne czarne teorie głosi, mianowicie profesor Nouriel Roubini ze Stanów Zjednoczonych, który jest wielkim znawcą tych spraw i prorokuje, że to rzeczywiście źle się skończy, ta zabawa o pieniądze.
To znaczy problem polega na tym, to nie jest kwestia terminologiczna, wbrew temu, co pan konsul mówi, tylko kwestia merytoryczna. No chyba że ktoś oczywiście słowo liberalizm rozumie w sensie amerykańskim, czyli w sensie socjalizmu. Bo w języku amerykańskim zwłaszcza słowo liberal oznacza po prostu socjaldemokratę, a nie, broń Boże, liberała. To jest tłumaczenie liberal przez liberalny to jest tak, jakby tłumaczyć amerykański bilion przez bilion, albo Fujiyama przez Yama Fuji, prawda? Otóż to nie ma nic wspólnego z liberalizmem. Otóż ten ustrój, w którym obecnie żyjemy, jest to skrajny socjalizm. Przypominam, że to jest gorzej niż komunizm. Chciałem zwrócić uwagę, że świętej pamięci Milton Friedman, laureat Nobla z ekonomii, zadał sobie trud w 1968 roku Poszedł sobie do Biblioteki Kongresu Amerykańskiego i wziął sobie program wyborczy Amerykańskiej Partii Komunistycznej z roku 1920. I stwierdził, że w roku 68 wszystkie punkty tego programu są już spełnione. Ameryka już od 50 lat jest krajem komunistycznym, a na przykład pani Hilaria Clintonowa jest trockistką, to jest kierunek na lewo od komunizmu.
Ale mówi pan o państwie socjalnym, a nie mówi pan o machinacjach finansowych, które są źródłem obecnego kryzysu większym niż państwo socjalne.
No ale nie,
Znaczy machinacje finansowe służą temu, żeby to państwo fundować, to znaczy no skądś na realizację tych programów muszą się brać pieniądze, w związku z tym budowany jest system
nie ma. Bardzo trzeźwa uwaga.
Mhm.
fiskalny, który generuje środki umożliwiające popychanie tego do przodu.
Bardzo trzeźwa uwaga. Bardzo trzeźwa uwaga, rzeczywiście.
Ale proszę panów, ten wspomniany przez pana prezesa bardzo, bardzo celnie profesor Milton Friedman i jego szkoła myśli ekonomicznej Chicago Boys to są praojcowie obecnego kryzysu globalnego, ich monetaryzm.
Dlaczego?
No dlatego, że dopuszczali szaleństwo niewidzialnej ręki <laughs> rynku, która
Ale gdzie rządzi niewidzialna ręka rynku? Proszę pana, w tej chwili rządzi wszystkim widzialna łapa rządu.
no teraz rządzi, kiedy przestała rządzić niewidzialna ręka rynku, panie prezesie, mamy nawet w Szwajcarii interwencjonizm państwowy, jeśli chodzi o franka.
Ale niewidzialna ręka rynku przestała rządzić w 1913 roku po wprowadzeniu podatku dochodowego w USA. No.
Nie, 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 tutaj to działało i działa nadal jeszcze, tu i to.
Gdzie działa niewidzialna ręka rynku?
No we wszystkich krajach tych, które...
Proszę pana, niech pan mi pokaże w ciągu ostatnich 20 lat w cywilizacji białego człowieka, że powstała chociaż jedna fabryka samochodów. Gdyby działała niewidzialna ręka rynku, to by powstawało rocznie 200 sztuk, z czego 180 by bankrutowało oczywiście. Ale gdyby nie ma wolnego rynku, trzeba mieć zezwolenia, koncesje. Proszę pana, nie ma żadnego wolnego rynku.
No nie, jest, co by nie mówić.
Gdzie mamy wolny rynek?
No wszędzie jest i nawet w Chinach.
Ja panu coś powiem.
Nawet w Chinach.
A Chiny są krajem właśnie kapitalistycznym.
<laughs> Nawet w Chinach jest.
To Ameryka jest krajem komunistycznym, a nie Chiny, wbrew nazwie.
Także, no zgoda, nie, to oczywiście ja szanuję poglądy pana prezesa, co nie oznacza, że się z nimi wszystkimi zgadzam. Mam nadzieję, że pan szanuje moje, ale tu powinniśmy być obiektywni, bo wszelki subiektywizm w tych skomplikowanych procesach jest...
Nie, ale powiedzmy, ale niech pan policzy, ja panu powiem coś takiego, czy Adolf Hitler był liberałem, pańskim zdaniem?
<laughs> No nie, no.
No nie był liberałem. Hitler był demokratą, oczywiście był socjalistą, ale na pewno nie był liberałem.
No tak.
Na słowo liberał Hitler dostawał białej gorączki.
No tak.
Otóż, proszę pana, co robiła, jak pan sobie poczyta pamiętniki naszych aktorów, co robiła aktorka, która nie chciała pracować w teatrach sponsorowanych, kontrolowanych przez Propagandamt niemiecki.
Mm.
O, taka aktorka otwierała kawiarnię, prawda? I w tej kawiarni kosztowały tam Kawa o 10 groszy drożej niż gdzie indziej, prawda? Ona tym zarabiała bardzo dobrze, ludzie się cieszyli, że podpierają opozycyjną aktorkę, tak? Proszę powiedzieć, ile trwało, zanim opozycyjna aktorka dostała zgodę od Niemców na otwarcie kawiarni? 2 dni. I pan spróbuje dzisiaj w 2 dni otworzyć kawiarnię i pan się przekona, czy większym liberałem był Adolf Hitler, czy większym liberałem są obecne władze. To jest obiektywny, to jest konkret, proszę pana.
Ale chcieliśmy pozwolić postawić diagnozę kryzysu obecnego, kryzysu
To jest socjalizm, przepisy, przepisy, biurokracja i tak dalej. To jest kryzys światowy. Banda czerwonej hołoty dorwała się do urzędów i ściąga pieniądze, marnuje, marnuje i kradnie. To jest taki... Szlachta polska marnotrawna, która była przed upadkiem Rzeczypospolitej, to jest niczym w porównaniu z tym rozpasaniem tej klasy politycznej, która tam kradnie to pół biedy, marnuje pieniądze miliardami na walkę z globalnym ociepleniem 200 miliardów euro rocznie, który nie ma globalnego ocieplenia, ale 200 miliardów jest realne. Oni biorą w łapówkę 10% z tego oczywiście i rozkradają, że to, co ukradną, to się komuś przydało, ale 180 miliardów idzie w błoto.
Pan Łukasz Urban.
To, że kryzys został wywołany na pewno nadmiernym wydawaniem pieniędzy przez rządy przez ostatnich kilkadziesiąt lat, to jest faktem. Natomiast to, co bardziej jest niepokojące, że to jest to, że ten pożar, to ognisko gasi się oliwą. To znaczy jedynym pomysłem na zajęcie się kryzysem dzisiaj, no to są kolejne programy dosypywania pieniędzy, czy to w Stanach Zjednoczonych, mówi się teraz o tym quantitative easing numer 3, czy w Europie bailout Grecji, czyli dosypywanie niewydajnej greckiej gospodarce, mimo braku reform czy braku deklaracji chęci reformowania się nawet,
No tak, ale
dosypywanie pieniędzy. No więc to no w pewnym momencie to wróci ze zdwojoną siłą. To jest tylko oddalanie czasu wielkiego, wielkiego krachu.
Kroplówka, oddalenie agonii, tak.
Tak.
Ale proszę panów, no, są konkretne nazwiska, ludzie, którzy doprowadzili do tego. Tu na pierwszym miejscu wymienia się szefa Banku Centralnego Stanów Zjednoczonych, Alana Greenspana i wielu innych, już nie mówiąc o tym, który jest człowieku, który jest symbolem korupcji, która i patologii sektora finansowego i w Stanach, i na całym świecie, Bernie Bernard Madoff, Madoff po amerykańsku, <laughs> który